Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się rysowaniem portretu. Przedstawię Wam podstawowe proporcje twarzy i trochę pocieniujemy. Zapraszam do rysowania. Zaczniemy od proporcji twarzy. Tak więc, tak jak tutaj widzicie, macie już narysowane twarze. Zazwyczaj rysując twarz człowieka, zaczynamy tutaj od kształtu głowy, lekko spiczastego w tym miejscu, gdzie będzie broda. I możemy narysować, jeżeli widzimy człowieka na wprost, linię środkową, idealnie na środku. Następnie tą odległość od końca głowy do brody można podzielić idealnie na pół. Tak, czyli to jest pół, pół. To, co nam tutaj powstaje na dole, znowu dzielimy na pół. I ostatnią część znowu i powstają nam usta. Tutaj będzie miejsce na nos, a to, co nam tu powstanie, to będą oczy. Ogólnie nos powinien być takiej szerokości jak jedno oko, czyli jakby przenieść to do góry, to tu powinno być i tu. I wielkość, ta wielkość, ta i ta powinny być takie same. Czyli pomiędzy oczami tak naprawdę powinno się jeszcze jedno oko zmieścić. Brwi zawsze rysujemy trochę wężej niż oczy, też w podobnej odległości i kończą nam się pod kątem od nosa. Mając coś takiego, można jeszcze dorysować uszy, które zazwyczaj możecie sprawdzić u siebie, są na wysokości oczu i kończą się na wysokości nosa. I to daje nam pole, żeby narysować już resztę. Czyli gdzieś tutaj dorysować włosy. Usta będą mniej więcej na szerokość oczu, ale to też zależy od człowieka. To jest taka mniej więcej wielkość. Tutaj by była jeszcze szyja. Szyja nie może być za wąska. I teraz spójrzcie, to jest człowiek widoczny na wprost, ale te rzeczy troszkę się zmieniają, kiedy przekręcimy tą naszą jednostkę, czyli na przykład będzie twarz widoczna lekko bokiem. I tutaj W przypadku takiej twarzy musimy przekręcić już to miejsce, w którym będzie broda i przekręcamy naszą linię środkową. Przekręca się również nos i nos się przekręca w ten sposób, że tak jak rysujemy nos, zaczynając od czubka i z przodu on będzie widoczny mniej więcej tak, że mamy porówno płatki nosa, później tutaj dziurki. Tak, przekręcając go lekko w bok, w tą stronę, jeden z płatków nosa będzie widoczny mniej, a drugi bardziej. Czyli będzie więcej tej części widoczna, będzie bardziej widoczna ta dziurka, a ta mniej. I wtedy ten nos mamy delikatnie przekręcony w tą albo w drugą stronę. Więc tak będzie tu nos przekręcony. I w momencie, kiedy nos jest tak obrócony, zazwyczaj też będzie widać tutaj tą część, czyli ten garb często. Jedna z brwi będzie bliżej linii środkowej twarzy, a druga troszkę dalej. Sytuacja różni się jeszcze bardziej, kiedy twarz mamy widoczną od dołu albo od góry. To widzicie tutaj na tych rysunkach. Od dołu będzie widoczna jeszcze broda i te linie środka twarzy, czyli na których będą oczy, nos, przesuną się do góry i będą lekko ukośne, czyli będą spadać. Czyli na przykład nie narysujemy uszu tutaj na wysokości oczu, tylko te uszy będą troszkę niżej. I podobnie jak twarz będzie widoczna patrząca w dół, to uszy wyjdą wyżej, ponad oczami. Warto sobie rozrysowywać takie rzeczy, zanim zaczniecie rysować modela. I teraz możemy już przejść do rysowania modela. Tutaj mam już zrobiony szkic i zaraz Wam pokażę, jak taki szkic robi się od początku. To zaczynamy znowu od narysowania sobie kształtu głowy. Ja tutaj od razu zaznaczę sobie policzek, kształt głowy i szukamy linii środkowej twarzy. Do linii środkowej dodajemy miejsca, w których będą oczy, czyli robimy teraz linię w tych miejscach, gdzie będą oczy. Brwi można zrobić tej na środku nos, usta i od razu w miejscu oka i nosa można zaznaczyć już mniej więcej ucho.
Do ucha szyję dodać. I na czymś takim można już rysować oczy, nos i usta. Wykonałam już rysunek i teraz przejdziemy do cieniowania. Jak widzicie, wyrysowałam oczy, nos, usta. Wszystko w miarę jest pod takim kątem, jak powinno być. I bardziej realistycznie będzie to wyglądało, jeżeli to pocieniujemy. Bo jak widzicie tutaj na przykład oczy są takimi kreskami prostymi, a jak dodamy tam cienie, czyli to wszystko będzie na ciemno, to zacznie wyglądać bardziej realistycznie. Do cieniowania będę tutaj używać ołówków 4B, HB, 3H, który gdzieś również jest, i ewentualnie kubusia. Jest to sam grafit, który jest najciemniejszy. Więc zapraszam Was do obserwowania i cieniujcie również swoje rysunki. W jasnych miejscach, takich jak tutaj skóra, do cieniowania najlepszy będzie ołówek na przykład 3H, ponieważ nim, jak widzicie, można zrobić bardzo jasne kreseczki. Czyli mogę sobie nałożyć taką szarość tutaj na skórę.
Kreski staram się nakładać w taki sposób, jak ta skóra idzie. Na razie zrobię tak, a następnie będę dodawać tutaj na przykład na nosie idące do góry kreseczki, czy na policzku. Uważajcie z tymi ołówkami 3H, bo jak za mocno je przyciśniecie, to możecie porysować kartkę i potem będzie to widoczne, taka no, jak przerwanie trochę kartki. Teraz do robienia trochę ciemniejszych miejsc biorę ołówek 2B i 4B do tych najciemniejszych. I tutaj trzeba będzie już robić dokładnie, czyli nie po całości, tylko w konkretnych miejscach.
Tak wygląda delikatnie i nie jakoś bardzo dokładnie wycieniowany portret zrobiony ołówkiem. Jak widzicie, proporcje twarzy są zachowane. Tutaj przy oczach rzęsy mamy pokazane tylko na górze, bo tutaj tych dolnych rzęs zazwyczaj nie widać. Oczy mają zaznaczone też światełka. Tutaj jedno się delikatnie zamazało. Usta zaznaczamy tutaj tą kreską pomiędzy. Resztę, czyli wargi, widzimy dzięki temu, że są troszkę ciemniejsze niż skóra, ale o ile nie ma jakiegoś bardzo mocnego makijażu, to nie robimy tutaj kresek na ustach. I włosy, ponieważ skupiałam się głównie na twarzy, to włosy wyrysowałam tylko delikatnie, gdzieś tam rozwiane z tyłu. To już wszystko na dzisiaj i zapraszam Was do następnego odcinka. Dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam Was do obserwowania nas na Instagramie i Facebooku oraz zasubskrybowania tego kanału na YouTubie. Do zobaczenia w następnych odcinkach.